Hej, tutaj Dealer, witam was w odcinku top dziesięć y, sposobów na zarobki w Red Dead Online. Jeśli odcinek się spodobał, daj łapkę, daj suba. Bez zbędnego mojego pierdolenia, lecimy z tematem. Na miejscu dziesiątym mamy polowanie. Polowanie to jedna z najłatwiejszych rzeczy w grze. Mianowicie, wystarczy znaleźć w dobrym miejscu, na przykład na polanach wokół Blackwater czy Valentine, biega dużo saren, widłorogów, jeleni i da się je złapać na lasso, podejść do nich i je zabić za pomocą noża. To pozwoli utrzymać trzygwiazdkowy stan, o ile taki był, bo też są dwugwiazdkowe stany, jednogwiazdkowe stany. To trzeba szukać tych trzygwiazdkowych, ale to pozwoli utrzymać trzygwiazdkowy stan, no i pozwoli dobrze to sprzedać u rzeźnika i jest to dobry, szybki sposób na grind. Na miejscu dziewiątym mamy, se-, y, mamy misje fabularne. Misje fabularne są od początku, od intro Red Dead Online i przynoszą one tam jakieś tam korzyści w wyniku pieniędzy oczywiście, złota, y, P D, no i są po prostu łatwe do wykonania i są też nawet szybkim sposobem do zarobku i można je powtórzyć w każdej dowolnej chwili. Na miejscu ósmym misje wykonywane w grze swobodnej. Są to misje, które odbiera się od różnych postaci w różnej strefie mapy i mają one różne zlecenia. Jedyna różnica między tymi misjami jest, czy dostajemy wysoki honor, czy niski honor oraz oczywiście ilość zapłaty złota i P D. Oczywiście opłaca się robić misję z wysokim honorem, bo wysoki honor daje wiele profitów. Na miejscu siódmym mamy mapy skarbów. Mapy skarbów są najłatwiejszym sposobem na zarobek. Wystarczy tylko grać w tę grę, nabijać P D i od piątego levela co pięć levelów, czyli tam dziesiąty, piętnasty, dwudziesty, dwudziesty piąty i tak dalej, dostaje się co pięć leveli mapy skarbów i zazwyczaj jest, jest w nich ponad sto dolarów, dużo złota, no i wiadomo, trochę P D też się za to dostaje. Na miejscu szóstym misje Blood Money. Na początku trzeba spotkać Martelliego w Saint-Denis. Będzie to oznaczone takim żółtym kółkiem na mapie, jakimś tam celem, nie pamiętam, jak to wyglądało. W każdym razie później odblokowuje się na mapie taka, taki worek pieniędzy, czy tam ewentualnie, yy, no, krew z w środku narysowanym hajsem i to ogólnie jest Blood Money, są to szybkie napady, ewentualnie napady z przygotowaniami. Jest to najłatwiejszy sposobek, sposobek, sposób do zarobienia większych pieniędzy, tylko trzeba wiadomo na to poświęcić jakiś tam czas swój.
Na miejscu piątym jest y, przyrodnik. Przyrodnik to jest jedna rola z właśnie Red Dead Online, którą możemy odblokować za pomocą cutscenki znajdującej się w Strawberry, co również będzie oznaczone żółtym punktem misji. Dzięki temu będziemy mogli później dostawać punkty na mapie oznaczone lunetą, to są lokalizacje Harriet i sama Harriet możemy od niej kupić za dwadzieścia pięć sztabek złota yy, niezbędnik przyrodnika, czyli yy, rzecz, dzięki której będziemy mogli zbierać próbki zwierzęce, usypiać je, mieć amunicję usypiającą, tak dalej, a dodatkowo na mapie po-, będą pojawiać się legendarne zwierzęta, na które będziemy również mogli polować i sprzedawać ich skóry za dużo pieniędzy. Na miejscu czwartym mamy kolekcjonera. I żeby go odblokować, trzeba na mapie spotkać Madame Nazar, która jest przysłowiową cyganką, która tam jakieś tam o, jakieś tajemnice robi i takie tam dalej, nie wiem, nie znam się na tym. W każdym razie można u niej kupić za piętnaście sztabek złota torbę kolekcjonera. Wystarczy tylko przeszukiwać teren na mapie, który jest ewentualnie oznaczony, ewentualnie sami to znajdziecie w jakimś czasie. I dobrze się to sprzedaje u Madame Nazar, a nagrody są bardzo fajne. Na miejscu trzecim łowca nagród. Łowca nagród to wiadomo, łapiesz przestępców, zarabiasz za nich złoto, pieniądze i fajne, bo w końcu to zarabia się złoto. W każdym razie też oprócz łowcy nagród i łapania zwykłych celów są legendarne cele, ale one mają cooldown. Łowca nagród kosztuje również piętnaście sztabek złota, a jeśli nie chcecie mieć cooldown, cooldownu, musicie wydać trzydzieści sztabek złota na prestiżową licencję. I ogólnie łowcy, misję łowcy nagród można zacząć w każdym możliwym miejscu, gdzie jest biuro szeryfa bądź tablica ze zgłoszeniami. Na miejscu drugim stanowisko rzeźnicze u Crippsa. Mieści się w naszym obozie, w którym mieszkamy. Obóz możemy przenieść gdziekolwiek chcemy, a stanowisko kosztuje jedyne piętnaście sztabek złota. Jeśli będziemy dowozić skóry oraz inne materiały, później będziemy mogli to sprzedawać i nie jest to taki głupi biznes, mi się on podoba osobiście. I przede wszystkim urozmaica obóz i oprócz tego odblokowuje według mnie najlepszy biznes, czyli bimbrownika, ale do tego przejdę zaraz. Na miejscu pierwszym żywot bimbrownika. Żeby odblokować bimbrownika, trzeba kupić stanowisko rzeźnicze u Crippsa i później przyjść do y, salonu w opuszczonego salonu w na Ranczu Emerald. Y, o, ta misja, taka scenka, odblokowuje się dopiero gdy sprzedamy y, jeden tam, jedną skórę na przykład z stanowiska rzeźniczego Crippsa, bądź zdobędziemy tam pięć tych towarów do wytworu tych skór. No i wtedy dostajemy cutscenkę, na której za dwadzieścia pięć sztabek złota musimy kupić bimbrownię w danym miejscu. Jeśli nie, później chcemy zmienić lokację, płacimy tylko dwieście pięćdziesiąt dolarów i tym sposobem mamy misje fabularne, z których dobrze może się nie zarabia, ale dużo S P D oraz można gotować bimber.
Y, Co pół godziny się on wytwarza, trzeba tylko jeszcze zbierać odpowiednie tam rzeczy, żeby tworzyć smaki i za to jest duży zarobek. Trzeba na to wydać trzydzieści dolarów na produkcję, ale zwraca się tam dziewięćdziesiąt koło, zależy jeszcze od smaku, czyli na plus się jest około mm, pięćdziesięciu, no sześćdziesięciu dolarów dajmy, coś takiego. No i dlatego według mnie jest to najlepszy biznes. A więc to na tyle z tego filmu, bez zbędnego pierdolenia, ja się żegnam i widzimy się za pięć dni na odcinku, który już nagrałem, więc elo.